Jak budować dobre radio z dobrymi wartościami, jak budować radio, które niesie za sobą treści ewangelizacyjne. O tym rozmawiać będę z moim gościem, a przenosimy się do Katowic. Radio eM Katowice, dyrektor, redaktor naczelny ksiądz Rafał Skitek. Szczęść Boże, witam serdecznie.
Dzień dobry, szczęść Boże.
Proszę księdza, dopytam, żeby tradycji stało się zadość, jak wyglądały początki Radia eM Katowice?
Moje początki to lata 90., to czasy, kiedy radio było jeszcze w miejscu Łaziska Górne, czyli w takim miejscu, powiedzmy, na peryferiach diecezji, gdzie była możliwość techniczna przygotowania całej infrastruktury pod kątem rozgłośni. I to były początki dość takie odważne, bo były tam takie elementy, które właściwie dzisiaj są nie do pomyślenia, jeżeli chodzi o całą taką właśnie infrastrukturę. I to były początki dość, dość trudne, przyznam szczerze, bo brakowało ludzi, nie było pomysłu, ale stopniowo, stopniowo myślę sobie, że dzięki dobrej woli księdza arcybiskupa Ziemonia, wtedy jeszcze dzięki pomysłom, które były w głowach wielu, wielu ludzi, udało się stworzyć naprawdę ciekawy zespół i do dzisiaj ten zespół, po latach już 30, można powiedzieć, ten trzon jest ten sam. To pokazuje też siłę radia, jego taką stabilność, jego fundament, który nam pozwala budować dalej tą właśnie linię katolicką, programową, którą kontynuujemy.
A jak wygląda budowanie tej linii? Bo nie ukrywam, ksiądz mnie zaskoczył, że te osoby, które rozpoczynały tak naprawdę działalność radia, nadal w radiu są, nadal w radiu pracują. Jak wygląda ta misja Radia eM Katowice?
Misja na pewno polega na tym, żeby odnaleźć się w bardzo tutaj jednak konkurencji wielkiej, bo dzisiaj mamy 20 ponad stacji na rynku katowickim, górnośląskim, więc zmiany były w przeciągu tych lat ponad 20, prawie 30, przeogromne, jeżeli chodzi o ilość stacji, działalność komercyjną. My jako rozgłośnie mamy niezmiennie ten sam program, prawda? To jest siła w ogóle stacji katolickich, które przy każdorazowej zmianie, nie wiem, władz, samorządu i tak dalej, właścicieli mają ten sam program, ten sam fundament, którym jest jednak Ewangelia, no i wartości chrześcijańskie, które promujemy jako rozgłośnia. Patrzymy na człowieka całościowo, to jest, myślę, taki wyróżnik w ogóle każdej stacji katolickiej, że poza dobrem wspólnym, którego szukamy, misją informacyjną, jeszcze mamy misję formacyjną, misję ewangelizacji, a jednocześnie misję szukania całego, pełnego obrazu człowieka, Bo taki jest cel każdej stacji, także Radia eM Katowice. Chcemy pokazywać pełną gamę możliwości, którą człowiek posiada jako osoba duchowo-cielesna.
A to wcale nie jest takie łatwe, żeby całościowo spojrzeć, bo jeżeli dana stacja radiowa nastawiona jest tylko na informacje, to ma zadanie do wykonania od do. A jeżeli to jest stacja radiowa katolicka, taka jak Radio eM Katowice, to całościowo patrzy na człowieka. Ksiądz wspominał o tym, że niezależnie od tego, czy zmieniały się władze, czy też nie, to radio trwało. A jeśli chodzi o władze, jeśli chodzi o organizacje lokalne, o także taką lokalną społeczność, to jak wygląda współpraca?
Myślę, że dobrze, dlatego że naszym wspólnym celem działania samorządów, tak, czy innych instytucji lokalnych, regionalnych jest człowiek. I w tym szukaniu dobra wspólnego dla człowieka my się spotykamy, my się razem jakoś integrujemy. Chcemy pokazywać każdemu mieszkańcowi regionu, który jest też słuchaczem jednocześnie Radia eM, że on też ma jakieś prawa, jakieś obowiązki, jakieś możliwości, które stwarzają samorządy. Więc w tym wymiarze szukania dobra wspólnego jak najbardziej tu jest dobra współpraca, a jednocześnie misją naszą jako rozgłośni Kościoła także, myśląc szerzej, jest ta misja krytyczno-profetyczna, czyli patrzenie na te wszystkie błędy, które też się pojawiają w sferze kierowania jakimś, nie wiem, instytucją, przedsiębiorstwem, czyli czymś, gdzie człowiek może być jakoś zagrożony. To jest misją naszą, żeby też demaskować tego typu działania, które się pojawiają, które się pojawiają też w naszej takiej przestrzeni lokalnej, w której jesteśmy. Więc myślę, że te dwa wymiary, jeden taki bardzo mocno go podkreślam, wymiar współpracy dla dobra wspólnego mieszkańców regionu, ale i drugi, wynikający z Ewangelii, jako ta misja krytyczno-profetyczna, czyli przestrzegający, trochę prewencyjny przed ewentualnym złem zagrożeniem, które gdzieś tam czyha na mieszkańców przy złym funkcjonowaniu, dysfunkcyjnym jakimś działaniu instytucji.
To może teraz pójdźmy krok dalej. Jeśli mówimy już o współpracy, budowanie takiej jedności, budowanie mediów obywatelskich, koalicji mediów obywatelskich, a tym samym forum stacji radiowych katolickich. Jak wygląda taka współpraca, jeśli chodzi o Radio eM Katowice?
Podam takie dwa przykłady bieżące, chociażby beatyfikacja ostatnia księdza Jana Franciszka Machy jest tego przykładem dobitnym po beatyfikacji oczywiście w Warszawie niedawnej.
Dwóch wspaniałych osób. No, to jest współpraca właśnie polegająca zwłaszcza na tym, że możemy wspólnie pokazywać światu, Polakom w naszym tu wydaniu naszego forum, rzeczy wartościowe i dobre, które lokalnie by się gdzieś tam zatrzymało na pewnym poziomie, a dzięki forum jest ta współpraca na znacznie większą skalę, na znacznie większe możliwości jest nastawiona każda stacja, bo wiadomo, że te tematy mniejsze, lokalne, diecezjalne są wynoszone na inny pułap i poprzez to możemy się o czymś ważnym dowiedzieć. Więc to pierwszy przykład, beatyfikacja, bo to dopiero była to wydarzenie w Katowicach, więc bardzo ważny moment i wiem też dzięki wielu stacjom rozgościł się ksiądz Jan Franciszek Macha, nowy błogosławiony, u Państwa w domach, więc to pokazuje siłę współpracy, siłę tego działania zintegrowanego, że możemy promować, pokazywać, proponować ciekawe treści też innym rozgłośniom w innych miejscach, gdzie nie byłoby szans na dotarcie z taką treścią przy działaniu w pojedynkę. A druga sprawa to choćby roraty, które przygotowujemy jako też mały głos niedzielny przy współpracy w naszym tutaj wymiarze diecezji. Również kilkanaście stacji będzie korzystało z materiałów roratnich tegorocznych Droga do Betlejem, które przygotowuje Radio eM, czyli mamy kolejny przykład współpracy i przekazu jednolitego w wielu stacjach tych treści, które są istotne na Adwent, czyli na przygotowanie nas wszystkich do świąt Bożego Narodzenia.
Proszę księdza, to skoro o przygotowaniach mowa, to proszę powiedzieć, jak liczny jest zespół Radia eM.
Zespół to oczywiście dziennikarze, głównie dziennikarze pracujący w redakcji, tych jest kilkunastu, 18. I oczywiście współpracownicy, tych jest też kilkudziesięciu, bym policzył dokładnie, pewnie tylu by się nazbierało. Czyli patrzymy zawsze na to trochę szerzej, to znaczy, że jeżeli ktoś może coś dobrego, wartościowego, świeżego wnieść do zespołu, do redakcji, to to wnosi, ale taki jakby trzon zespół stały to jest około 18 osób. Oczywiście są działy, które pracują, bo jest dział i newsroom, bardzo ciężko pracują to nasi reporterzy, serwisanci, i są publicyści, są prezenterzy, więc każdy dział ma swoją specyfikę. Ja staram się zawsze łączyć w tym zespole przez dziennikarską pracę tematy informacje i tematy formacyjne, które się gdzieś tam przenikają, żeby to wszystko było właśnie spójne, zintegrowane, było jasne, kto co robi. I myślę, że ten zespół w takim kształcie, w takim wymiarze pracy jest bardzo, dla mnie bardzo ważny i bardzo dobrze pracuje dla dobra Kościoła, społeczności. To jestem też bardzo, bardzo wdzięczny przy okazji wszystkim dziennikarzom Radia eM Katowice za ich ciężką, ofiarną, rzetelną pracę.
To trochę wywołany do tablicy Newsroom, dopytam o serwisy informacyjne, bo rozumiem, że Radio eM Katowice tworzy własne serwisy informacyjne, te dotyczące tego, co dzieje się w Polsce, na świecie i oczywiście wydarzeń związanych z Kościołem.
Tak, mamy swoje własne serwisy, na co zwracam bardzo mocną uwagę, ponieważ myślę, że większa autonomia w działaniu przy tworzeniu serwisów jest zawsze nam wszystkim bardzo potrzebna, kiedy możemy sami zauważać te wydarzenia, te informacje podawać, które są ważne. Ja kieruję się zwykle tutaj nauczaniem Kościoła oficjalnym, katechizmem, dokumentami, które są punktem wyjścia oczywiście. Naszą taką bazową też działalnością to jest odnoszenie się do Vatican News Service, który jest już bardzo dobrze rozbudowany, wielojęzyczny, więc z tego korzystamy każdego dnia. Ale także to wszystkie agencje informacyjne, które nam pomagają w tworzeniu rzetelnych, jak sądzę, serwisów krajowych i lokalnych. Więc to nam gwarantuje pewnie cięższą pracę w pozyskiwaniu informacji źródłowych, które są dostępne i wybieraniu, selektywnym oczywiście potraktowaniu tego potem w ramach serwisów, które chcemy oferować naszym odbiorcom. To jest trudniejsza praca niż gotowe, na przykład otrzymywane skądinąd jakieś serwisy, ale też nam gwarantuje jakość pracy inną, no i też wolność dziennikarską, nastawieniem na te akcenty właśnie katechizmowe, kościelne, które chcemy wypuklić w serwisach krajowych czy lokalnych. I oczywiście te serwisy też ma te same Radio eM Kielce, które z nami współpracuje w tym wymiarze właśnie informacyjnym.
No i tutaj właśnie też po raz kolejny dotykamy współpracy pomiędzy różnymi stacjami radiowymi. A ja chciałabym dopytać księdza jeszcze o właściwie nie tyle o współpracę, co o możliwość kontaktu ze słuchaczem. Czy słuchacz także ma wpływ na to, jak wygląda program, jak wygląda ramówka radia i jak wygląda także takie budowanie wspólnoty pomiędzy radiem a słuchaczem?
Na pewno tak, no to jest właściwie radio, to są słuchacze tak naprawdę, bez słuchaczy nie ma rozgłośni, nie ma zespołu, nie ma radia. Z całą pewnością dzisiaj te nowe możliwości techniczne, które mamy, czy nowe media, tak zwane platformy, może tak bardziej społecznościowe, one stwarzają taką większą szansę na interaktywność.
ze słuchaczami, więc naszym takim wyzwaniem od kilku lat, które podejmujemy, to jest działanie hybrydowe, dziś modne słowo, ale to chodzi głównie o to, że na wielu kanałach, na wielu nośnikach obecni jesteśmy jako dziennikarze. Ja obserwuję od kilku lat bardzo taką silną pokusę jakby bycia w wielu przestrzeniach medialnych poza anteną. Ich jest kilkanaście, jak dobrze ostatnio policzyłem w naszej redakcji, bo poza stroną, poza innymi mediami, które są też w naszym zasięgu i pod naszą jakby pieczą. No, tyle tego właśnie jest, więc tutaj te wszystkie kanały, którymi dysponujemy, i telefoniczne, i SMS-owe włącznie z tymi, no, sprawiają, że słuchacz jest zauważony, że słuchacz ma prawo, nawet obowiązek, przywilej ingerowania w antenę przy swojej wypowiedzi, zwłaszcza w porannym paśmie. To jest pasmo dość szczególnie przez nas traktowane jako pasmo tak zwane prime time'owe, mówiąc językiem radiowym, i w tym paśmie znaczną rolę na kształtowanie treści mają słuchacze, radiosłuchacze, którzy piszą czy na innych mediach społecznościowych, czy dzwonią, właśnie podając swoje jakieś, nie wiem, wypowiedzi, które stwarzają cały program, właściwie całą naszą poranną dawkę emocji i informacji, które wraz z tymi od słuchaczy tworzą taki pakiet, który innym słuchaczom potem ofiarujemy. Ale oczywiście też pod uwagę bierzemy wszystkie wypowiedzi i krytyczne, które są pod naszym adresem. Czasami takie też się zdarzają, czy jakieś oczekiwania, jakieś podpowiedzi. Staramy się na każdą taką informację odpowiadać indywidualnie wszystkim słuchaczom, którzy do nas piszą, dzwonią, w sumie wszędzie. Tak chyba trzeba dzisiaj działać, bo każdy jest traktowany w sposób podmiotowy. Chcemy go zauważyć, chcemy współtworzyć z tymi ludźmi właśnie Radio eM.
To w takim razie ja z całego serca życzę księdzu jak najwięcej pracy, bo to oznacza, że tych słuchaczy <laughs> będzie wielu, wielu, więc owocnej pracy. Bardzo dziękuję. Ksiądz Rafał Skitek, dyrektor, redaktor naczelny Radia eM. Wszystkiego dobrego, proszę księdza.
Dziękuję też pani redaktor i wszystkim państwu. Dziękuję bardzo. Zapłać, szczęść Boże.
Szczęść Boże. Bardzo dziękuję za to spotkanie i zapraszam Państwa na kolejne.